Przede wszystkim poza tym, że pan minister wie wszystko na temat realizacji tej jednej z najważniejszych inwestycji drogowych, który w tej chwili jest realizowany przez polski rząd, to przede wszystkim muszę powiedzieć i podziękować panu ministrowi i wszystkim pracownikom, całemu zespołowi, który tutaj pracuje, że ta inwestycja jest realizowana konsekwentnie i wszystko wskazuje na to, że będziemy mogli już niedługo cieszyć się dobrym dojazdem do Zakopanego. Zakopianka to jest taka symboliczna droga w Polsce. Każdy o niej słyszał, wielu przemieszczając się tutaj na Podhale do Zakopanego wielokrotnie jechało, a właściwie stało w korkach. I cieszę się, że inwestycja jest w tej chwili realizowana bez przeszkód. Oczywiście to jest bardzo trudne zadanie, dlatego że jest i skomplikowana technologia i szczególne warunki, ale wszystko to, co Państwo widzicie tutaj w tej chwili, to jest inwestycja, która nie ma drugiej takiej w Polsce. Budowane tunele są częścią realizacji inwestycji, która ma połączyć i dać możliwość dojazdu do Zakopanego bez przeszkód, spokojnego, nowoczesnego. Ja mogę powiedzieć w ten sposób, że to jest kolejna inwestycja, która jest realizowana przez nasz rząd, przez rząd Prawa i Sprawiedliwości, przez Ministerstwo Infrastruktury, pana ministra Andrzeja Adamczyka. Konsekwentnie inwestycja, która ma na celu przede wszystkim poprawę funkcjonowania tutaj komunikacyjnego, ale to jest ogromne wyzwanie również technologiczne i poprzez tą konsekwencję, harmonogram, który przyjęliśmy na początku pracy rządu, który jest konsekwentnie realizowany, mogę powiedzieć, że po raz kolejny rząd Prawa i Sprawiedliwości, rząd, na czele którego mam zaszczyt stać, dotrzymuje słowa. Ja już kilkakrotnie mówiłam, że to dotrzymywanie słowa jest znakiem rozpoznawczym naszego rządu, jest marką, którą chcemy, żeby każdy polski rząd zawsze realizował. Zobowiązaliśmy się do zrealizowania również i tego zadania, właśnie zadania drogowego na Zakopiance i dotrzymamy słowa. I tak jak dotrzymaliśmy słowa w przypadku innych inwestycji, które już są zrealizowane, czy programów, które wprowadziliśmy w życie zgodnie z programem, do którego zobowiązaliśmy się wobec naszych wyborców, tak i ta inwestycja zostanie ukończona.